Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni mieszkańcy gminy Tomaszów Mazowiecki, zbliżamy się dużymi krokami do świąt Bożego Narodzenia. Świąt, które są pełne wiary, nadziei, oczekiwań i oczywiście spotkań przy rodzinnym stole. Wiem, że na te święta z całego świata wszyscy zmierzają do rodzinnych domów, żeby w gronie najbliższych spędzić je, żeby porozmawiać, żeby stworzyć na przyszłość plany. I również wiem, że na te święta oczekują wszyscy, a szczególnie dzieciaki. To są prezenty, są podarunki. Starsi czekają właśnie na dobre słowo, na miłość, na rozmowę z najbliższymi. I tego Państwu życzę, żebyśmy w takich właśnie miłosnych uniesieniach spędzili te święta w gronie rodzinnym, z najbliższymi i w oczekiwaniu na to, co wydarzy się w roku przyszłym. O tym roku trudno nie myśleć, ale mam nadzieję, że przyszły rok będzie o wiele lepszy, że będzie pokój, że będzie spokój, że będzie bezpieczeństwo i tego Państwu serdecznie życzę. Oczywiście życzę również dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności, bezpieczeństwa i opieki Bożej na te najbliższe dni i na cały przyszły rok. Do siego roku. Dziękuję bardzo.